W grudniowym odcinku specjałów Jurka z Widelcem zapraszamy Was na bardzo pyszny, ale też bardzo prosty deser bożonarodzeniową kluskę makową.
Z widelcem. Kluskę makową.
Zapraszamy!
Zapraszamy.
Ponieważ jest już zimno, tym razem gotujemy już w samej restauracji wrocławskiej, która jest jednym z naszych partnerów i dziękujemy za gościnę.
Cześć.
Serwus, grudniowy odcinek świąteczny, bożonarodzeniowy. Długo myśleliśmy, co e, Wam pokazać, bo przecież to były